Ale, ale, przeserdecznie widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj pójdziemy po moich przyjaciół. Dlaczego? Bo pogodziliśmy się, już jesteśmy rodziną. A też mówiłem wam wcześniej, widzowie, co dzisiaj? Dzisiaj pułapka na hakera, dokładnie, pułapka. No nie wiem, czy da się zwabić taki haker na tą pułapkę, bo pewnie będzie wszystko widział, jak będziemy budować. Eee, no mam niby trzy, mo może tam na, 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 te, na niewidzialność zużyjemy, zobaczymy, ale chcemy zbudować miejsce. To rozkminia mechanizm, bo to, to jest taki ma maszynista mechanizmów, yy, a my z Kati zbudujemy miejsce, w którym to będzie jakby ten mechanizm i on się ma na to nabrać i, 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 i w ogóle wpadnie w jakąś dziuplę i, i będziemy go mieli, nie? No czy się uda, to nie mam pojęcia, ale, ale zbudujmy, sprawdźmy, trzeba wszystkiego próbować, widzowie, łapeczki zostawiajcie, kto jeszcze nie subskrybuje, to strzelcie subika, polecimy po milion, brakuje już naprawdę niewiele, także subskrybujcie, kto jeszcze tego nie robi, proszę o suba, a może coś przygotuję. Nie mamy głowy? O, mamy głowę, się nie, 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 nie wyrenderowało. Chodźmy najpierw po Tojta, po Tojta, a potem po Kati. Po Tojta i po Kati. Dzień dobry.
A!
O kurde, a we dwóch tu jest. Dzień dobry. Cześć, cześć.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Luzik arbuzik.
<laughs> Jezus, Kati, ale, ale boomer. <laughs>
<laughs>
Piękne powiedzenie.
No właśnie, doceniaj jak mój chłopak, kochany.
Dlaczego tu przychodzę?
Przypomniało mi się.
No.
Maszynisto mechanizmów, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy posiadasz mechanizmy w swojej rodzince?
A, I, U.
O, <laughs> Jezus. Piękne, piękne. Kati, czy posiadasz jakieś budowlańcze rzeczy? A, miecz.
Oczywiście.
A, o, o!
Oczywista oczywistość.
Ale dyskoteka hakera. Dobrze, przyjaciele moi drodzy, zebraliśmy się tu po to, żeby zbudować pułapkę na hakera.
<laughs>
Aby ta pułapka spowodowała złapanie hakera poprzez złapanie hakera.
Niesamowite. Nie, nie, nie słyszałem jeszcze tak pięknie skonstruowanego zdania złożonego.
Udamy się więc w miejsce, gdzie zbudowałem razem z Kati w zeszłego dnia yy, przywoływacz hakera. W tamtym miejscu skonstruujemy właśnie tą pułapkę, gdzie Toyd skonstruuje pułapkę, ja z Kati zbuduję coś pięknego i zbudujemy naprawdę coś dobrego, a nuż się uda i może złapiemy hakera, moi drodzy przyjaciele, Wojanowicze.
Ja w to wierzę.
<laughs>
Oby ten koszmar się już skończył. Idziemy.
Jak go przywołamy, to go zniszczymy.
Także chodźcie.
Jak możemy nie zniszczyć go z takimi rzeczami, jakie mamy, ha? No, no.
Dokładnie, także chodźcie za mną i podążajcie moimi śladami, drodzy Wojanowiczanie.
Let's go.
Pamiętajcie, by nie niszczyć zieleni, także chodźcie po dróżkach zbudowanych przez Wojanowiczan.
No.
<laughs> I co?
No dobra.
A tu nie ma zieleni. To można chodzić po piasku?
No, no, no można, dobra, dobra, walić, walić wszystko.
Ty debilu!
Ale to już nie są Wojanowice.
Chodźmy, gdzie jest noobek?
No właśnie, kto tęskni za nubkiem, zostawia serduszko w komentarzu.
Noobek, ty debilu. Gdzie jest noobek?
Ja tęsknię za nubkiem.
W jak Wojan!
Bo ja team!
Kurdi!
Zdeptałem torta Wojana, przepraszam.
A, będzie smaczniejszy.
Dobra, uwaga, uwaga! Luzik arbuzik! <laughs>
Ej!
Ale boomerstwo. To musisz to zrobić.
Ej, Palion, poczekaj. Mam pomysł.
Musisz zas- Gdzie ty jesteś?
Patrz.
Musisz zasmakować tego.
Patrz. Patrz. Zrobię to. Uwaga, patrzcie na to.
No.
Patrzcie na to. Luzik przekaźnik!
<laughs> Ja nie... Ale to przynajmniej jest nowoczesność, tak? Unikalne. <laughs>
Żenada. Po prostu.
O, bo ty to nie widziałeś tego.
Żenadik.
Spróbuj zauważyć. <laughs> Spróbuj zauważyć. Spójrz, spójrz, spójrz.
I niesamowite!
Musisz zobaczyć to z bliska.
Ej, ale to serio wygląda przerażająco, powiem ci szczerze.
Cool.
No się boję trochę teraz tutaj być, nie?
Taki był zamysł.
Zawsze tutaj są jakieś straszne postacie, co nie?
No, no, w tym miejscu, dlatego trzeba...
No, proszę mnie tam nie wrzucać.
<laughs> Ja ona nie umie wyjść!
O nie, co mam teraz zrobić?
No nie, Kati!
Yeah! You had one job, man!
Nie mogę!
Co miałam zrobić?
Wystarczy się w ścianę wkopać i wejść.
A, no jak się w ścianę wkopać, jak tam jest przecież ten...
Jedno zadanie miałaś,
No to by się naprawdę...
Katarzyna. A jak ty to w ogóle na wstępie zrobiłaś?
Ja nie mogę. O, Kati, luzik.
Dobrze, mamy swojego nuba, kiedy nie ma nubka.
Kati, wiesz co? Luzik, arbuzik.
Niby nie ma nubka, a jest nubek.
Ej, proszę!
Dobra, gdzie to zbudujemy? Drodzy Wojanowiczanie, zapraszam.
Proszę mnie nie obrażać.
Zbudujemy to gdzieś, zbudujemy to gdzieś obok, tak żeby było blisko po prostu.
Dobrze, gdzie właśnie budujemy to? No właśnie, bo jeżeli go... To mądre, to jest mądre, bo jeżeli go przywołamy, to on może się zdenerwować od razu z bomby.
Tu chyba jest tak, tak płasko ładnie, nie? Tak płasko ładnie, nie? Tak płasko ładnie, nie?
Tak. I powiemy, że to jest... Tak, tak, faktycznie. Powiemy, że to jest domek dla niego, że chcemy go miło przywitać, bo go lubimy.
Tak jest, panie kapitanie, że ty mi z ust to wyjąłeś.
<laughs>
Bardzo fajnie się rozumiemy. Okej, okay, Kati, rozpocznijmy zarys, zarysownik domku, okej. Tak. Przy... Ale ból! Kati, poczekaj, Kati, poczekaj, poczekaj.
Przepraszam, to nie chciałem trafić.
Zróbmy to troszkę bliżej i wejście będzie tak.
Ja muszę...
Oj, oj, oj.
Mechanizm.
Zaraz, zaraz stworzysz mechanizm, robimy tak. Okej, i tu będzie wejście.
B, B, bang, bang,
Zróbmy mniej więcej zaraz, żeby ktoś wiedział, gdzie to budować.
bang, bang,
Tego domku.
A, że taki? Myślałam, że znowu w paseczki.
No.
bang,
Nie, zrobimy dwukolorowy, bo żeby była jakaś... Ten
bang,
Odmienność.
unik, no bo już, już nie mogę patrzeć na to. E, dobra, dobra, tutaj, tutaj możesz się tam kminić, nie?
bang,
Na przykład tutaj na końcu.
bang.
E, tu jeszcze walniemy.
O nie, tutaj jest dużo piasku.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
On będzie utrudniał.
Ano.
To było, no.
Ano.
I know.
A no tak.
Postaramy się zrobić coś naprawdę wyboistego. Dobra, tutaj podłoga.
A no tak, dobra, ja się już zaczynam zajmować mechanizmem.
Okej. Możesz, Kati, zajmować się ścia ścianami zaraz.
Takie same mają być ściany, ta?
No, jakieś tam no, miejsce na okna zrób fajne, coś tam. E, dobra, zrobimy tak, no mamy tak, myk i myk.
Co?
Elegancik, co? Naprawdę wyśmienicie, co?
A, wyśmienicie.
Na, na, naprawdę wyśmienicie, co, nie?
A jakie to wysokie ma być?
Co?
Naprawdę wyśmienicie.
<laughs> Wiesz co, te okna możemy zrobić jakieś takie ciekawe, że na przykład, no nie wiem, w sumie takie kościelne, co?
To dobrze, bo właśnie chciałem zrobić nieciekawe.
<laughs>
<laughs> To jest żartowniś.
Co to? Co to jest?
Takie kościelne zrobimy, co ty na to?
Kościelne?
Takie, no, takie tak.
Uwielbiam kościelne.
No, czyli o jedno większe po prostu.
Nie, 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 że tutaj też będzie, patrz. I tutaj, i tutaj, patrz, czekaj, o.
Uwielbiam kościelne.
Aha, takie...
Patrz i tak.
A, rozumiem.
O, widzisz? Takie stylish. No nie mam czarnej szyby niestety, no ale trudno się mówi, nie?
Patrz to. No.
Czasem tak to już jest, nie?
No.
Właśnie, zgadzam się.
Czasem tak to już bywa, nie?
Taki dziwny ten domek.
Kati, czemu wyzywasz ten domek?
Ja nie mogę, sekundę był ten dom.
<laughs> Jak to powiedział?
<laughs>
Ja nic nie widzę w tym kolorze, kurde.
Ej no, ale ten czarny ryje beret. Czekaj.
Nic nie widzę.
Jezus, ale się źle to buduje, jak jest ten czarny.
No.
Dobra. Myk.
A.
A.
Wow, ale okna.
Dobra. Dobra.
Ja próbuję to rozkminić i naprawdę...
Ale to i tak słodko pracuje.
No myślę, myślę.
<laughs> Pracuś, pracuś.
Ja to myślę, jak to zakryć, żeby to zniknęło na zawsze, nie?
Hi, hi, hi.
<laughs> A myk, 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 myk.
A ja popatrzę. Fajnie to wygląda. Oj, nie! Omega.
Dobra, dobra, dobra.
No.
Uuu. I to też ma być okno kościelne?
Nie, tam już nie, tam już nie, tam już nie.
Dobrze, Palion, że powiedziałeś tam już nie.
Tam już nie, tam już nie, tam już nie.
Dobrze, Palion, że powiedziałeś drugi raz tam już nie.
<laughs> Tak, ty jesteś dzisiaj fany!
<laughs> Su! <laughs>
<laughs> Jaki ty...
Ale dziwnie tu.
Czemu?
Bo w tej czerni nic nie widać.
O kurczaki. Powiem wam. No.
Co się stało, Toit? Co jest grane?
<laughs> Miałem wam powiedzieć, no i powiedziałem, nie?
Co spowodowało śmiech?
No.
Jak się zaśmiał głośno z tego.
Przepraszam, że muszę wam to rozwalić, ale muszę wam to rozwalić.
Rozwal, kurde, weź to.
<laughs> Ale Kasia jest niezależna.
<laughs>
Rozwal, kurde, walić to.
Wow! Wow, znowu weszłam w lawę.
Wszyscy dzisiaj są strasznie śmieszni.
Bardzo dzisiaj zabawny dzień.
Jak oni to zrobili?
Jak oni to zrobili?
A.
Oj, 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 oj.
Ej, czuję się bezużyteczna.
Oj, oj.
Ale wiesz co?
Kati, dlaczego tak sądzisz?
Bo stoję się gapię.
Kati, nie mów w taki sposób. Nie doceniasz się wtedy.
Wow, jaki motywacyjny.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdzielę.
Patrzeć to jak normalny. Ja walę.
Ej, masz trochę piasku na zbyciu?
Nic nie widzę, jest jeszcze czarno teraz na dworze.
No właśnie, masakra, może idziemy spać.
Potrzebuję pomocy. Mój organizm nie wydala w tej czerni. I naprawdę, ja nie wiem, co ja buduję.
Nie. O, zobacz Kasia, zobacz, zobacz co zrobiłem. Zobacz Kasia, zobacz, zobacz co zrobiłem.
<laughs>
Co zrobiłeś?
Otwierasz skrzynię, wpadasz, otwierasz skrzynię, wpadasz, otwierasz skrzynię, wpadasz.
Wow, wow, patrz, patrz, weź. Oj, chciałam wejść.
A wiesz jaki jest problem?
Wow!
<clears throat> Wiesz jaki jest problem?
No.
Nie może tutaj być łóżka i prawdopodobnie trzeba <laughs> będzie to zabudować. Bo tego nie ukryję, chyba że dywanem.
Aha, aha. No nie, no to zrobimy, albo piętro wyżej zrobimy po prostu ten.
Dywanem, przecież nie.
Można dywanem.
No, bo ten dom jest wielki trochę, nie?
Kurwa, ogromny. No to się zrobi piętro wyżej.
Dobra, a o, tutaj trzeba jeszcze zniszczyć, tu jest nie, nie, niewymiernie. Myk, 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 myk. Myk, myk, myk. Dobra, elegancko.
Ale to robisz, Palion.
Ja wiem, ja wiem. Ja wiem, ja wiem.
Ty wiesz. Ty wiesz, ty wiesz.
<laughs> Ej, Tojtek, bo ty niszczyłeś dużo piasku, daj piasek.
No dobra. Wystarczyło powiedzieć, a nie od razu krzyczeć.
Nie, nie krzyczałam.
Okej. Okej, okej.
Okej, let's go.
Ja krzyczałam.
Okay. Okej.
Okej. Papy na sen, okej. Okej.
<laughs>
Tak się składa, że ja mam wszystko. Ja mam wszystko, co jest potrzebne do zrobienia tego mechanizmu. Jestem niesamowity. Ja nigdy nie byłem tak przygotowany.
No nie, te schody są niewymierne.
<laughs> Doktor Tojtek.
Wymierz je.
Dobra, ale, ale, ale dajcie to wyrka.
Kto powiedział, że trzeba dać wyrka?
No, Tojtek daj wyrka, ja zaniosę.
Dajcie wyrka, dajcie wyrka. No, daj, daj no wyrko, nie?
Co?
Daj no wyrko.
A, ja mam wyrka. Dobra, daję wyrka. Pyk, pyk.
Ty jesteś jak taki elektryk w tym Minecrafcie teraz.
<laughs> A proszę mi to jeszcze nie zabudowywać. Ja, ja przepraszam bardzo.
No dobrze, dobrze.
Ja przepraszam bardzo.
No dobrze, dobrze, nie?
Czemu tylko jeden działa? A, nie podoba mi się.
Jezus, tu tak nic nie widać, że to nic nie widać.
Nie, no naprawdę, ta czerń to jest masakra.
Tu tak nic nie widać, że nic nie widać, nie?
Dobra. Czemu jeden tylko działa?
Ale piękny domek.
A. Dobrze, to nie.
Odkrył, odkrył tajemnicę.
Dobra, musisz zobaczyć środek, musisz zobaczyć środek, musisz zobaczyć środek.
Cyk. Ja. Yeah, beautiful.
It's true.
O nie, ja popełniłem błąd karygodny.
Jaki domek słodki, nie mogę. Nawet mi się podoba, bo jest w kolorach zieleni troszkę, chociaż w połowie.
To powiedziałeś, podoba ci ten domek?
No nie no, na połowie mogę mieszkać, nie? Na zielonej. To jest fajnie.
Masakra.
To jest sympatycznie.
O, ma piętro.
Nie mów tak, Palion, bo się zaczynam bać o ciebie.
O.
A czemu na odwrót nie zrobiłeś tych łóżek, żeby było takie, wiesz, odbicie?
A,
Nie, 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 Kati, tu jest czarna strona mocy, a tu jest zielona strona mocy.
Dziwny jesteś, zmieńmy to.
Kati, nie, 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 tak nie może być. To jak tam ci idzie?
A wiecie co? Aha.
Dajesz sobie radę?
Właśnie, powiem ci, chyba... Chyba gotowe. Trzeba to tylko...
Chyba...
Mam dywanik, więc można dywanikiem to zasłonić. Tutaj, o.
Aha.
Pyk.
Mhm.
Pyk, pyk. No i stary, no. No i stary, no.
Aha.
I z zewnątrz wystarczy jeszcze tylko to.
O. Trzeba jeszcze tylko to zniszczyć, żeby zrobić dziuplę. Jaką tam robimy tą dziuplę?
Ziuple.
Dobra, idę to skopać. Taka głęboka czy nie?
Dobra, ja spróbuję teraz to zabudować.
Macie może lawę? Powiedzcie, że macie lawę. Powiedzcie, że macie lawę. Ty masz lawę? Powiedz.
Wiesz co, no na pułapki nie, nie zabierasz lawy?
No, no nie mam właśnie, nie? A ty masz?
To widać, że jesteś amatorem.
No dobra, to ty ile ty już pułapek zrobiłeś, nie?
Jasne, że mam.
To za, zarzuć mi, zarzuć mi tu, nie?
Jasne, że mam lawę. Ja nie mogę, jeszcze mam na ciebie lawę wylewać.
Nie, masz mi rzucić tą e, butelkę. Znaczy wiaderko. Mogę?
No dobra, dobra, to trzymaj.
Mogę? Nie! Ha! Eee! Pomoc!
<laughs>
Nie, nie.
O nie, a mam jeszcze jedno, więc trzymaj jeszcze jedno.
O nie!
O nie, jesteśmy skupieni.
Dobra. Ciach. <laughs> Spływa ta lawa, muszę poczekać. Dobra, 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 to zupa z bobra. Dobra. Okej, okej. Ale przesympatycznie się wygląda.
Ale cisza. Ha, ha, ha.
Ale przesympatycznie. <laughs> Bo ja się skupiałem, żeby tą lawę dobrze wylać.
<laughs>
Pomóc wam? Ja chcę pomóc. A nie, jest...
Dobra.
Ja, jak ja tu wpadnę?
Uwaga, dobrze wychodzę, czy nie? O, idealnie wychodzę, nie mechanizmem.
Ale to pięknie zrobiłem.
Przesympatycznie.
Jestem tak zadowolony z tego mechanizmu. Jeden z moich lepszych mechanizmów.
Hop, hop, hop. Jezu, co za piękna pułapka, naprawdę. Naprawdę miło mi się...
Nie, no jak ja tu wpadnę, to będzie masakra.
Miło, miło mi się z wami... Nie! Aaaa!
<laughs>
Wiesz, co tu się stało właśnie? Kati widziała!
A wpadł do lawy.
Piasek się na mnie wysyłał, mnie wypchał.
Hmm.
Ja nie mogę, ale oszukaństwo, nie?
A ja myślałam, że to ja tak wpadnę. <laughs>
Ła, ale ból. Jezus, głupi piach.
Let's go! Dobra, pyk, pyk, pyk.
Głupi piach.
Ej, no zrobiłem.
O nie!
Jest.
Zniszczył, zniszczył, zniszczył twoją pułapkę.
Znowu pada?
Nie zniszczyłem. Nie to, to.
Już po tobie.
<laughs> Już po tobie.
Myk. A! A!
<laughs>
Kozacka ta pułapka.
Kliknij! Jest.
Dobra. Ale pięknie, ale pięknie.
Ja nie mogę.
Ej, ale szczerze, chyba nie zrobiłem jeszcze tak ukrytej pułapki dobrze. Nawet z zewnątrz tego nie widać, no zobacz.
Wysz, wyszło to przesympatycznie. Dobra, dywanik.
Ej, no zobacz, nawet z zewnątrz tego nie widać.
A, ja muszę dać ten dywanik, tak?
<laughs>
Macie dywany?
Ja mam ten zielony jeszcze, o, cyk.
Yeah, beautiful.
Ja!
Ja.
Poczekaj, poczekaj, udajmy hakera. Chodź, Kati, wyjdź. Dobra, kurde.
Jestem debilem, jestem debilem, jestem debilem, jestem debilem, jestem debilem.
Dobra, uwaga, no! Tylko żebyś tam nie wpadł, nie? Pa, jestem haker. Piękny domek, bardzo mi się podoba. Cyk. Oj, do lawy wpada, bardzo mi się podoba. Nie!
Pięknie!
A czemu się nie zamyka?
<laughs> Mówiłam, że zniszczyłeś.
No nie wiem, coś się zepsuło.
<laughs>
To nie ten dywan?
Jak to się zepsuło? Nie, nie, czekajcie, czekajcie, coś jest nie tak.
Coś się zepsuło.
<laughs> Elektryk.
Ej.
Elektryk.
Coś tu spadło.
Jak on to powiedział? Coś się zepsuło.
Ej, serio coś się... To jest grane.
Na pewno nic palion nie zniszczyłeś, jak wchodzi.
I no.
Rozkminiasz?
E, masz piaskowiec? Daj piaskowiec, o. Dobra, pyk.
Piaskowiec mo mogę ci przejść dać.
A, już wiem! Jeszcze piaskowiec musi być tu. Już wiem, już wiem.
A bo on spada, ten piaskowiec.
Pyk. Ta, no. I teraz jest git.
Dobra, dobra, testing number two. Jestem hacker, cześć, jestem hacker.
Czekaj, czekaj, bo hacker się nabierze. Nie nabierze, jak to zobaczę. Pyk, pyk.
O.
Dobra, teraz jest hacker.
Nadal.
No kurczaki, no!
Ej, zamknęło się, zamknęło się.
Co?
Zamknęło się, działa.
Co? A
No
To...
czemu?
działa.
Wcześniej czemu się nie zamknęło? Ważne, że się otwiera.
Widzisz?
Ważne, że się otwiera.
I co teraz? Tak.
Trzeba drugi raz.
Aha!
<laughs> Trzeba wyłączyć i włączyć.
No on już drugi... Drugi raz nie otworzy już.
No działa.
Nie no, do, no dobra, dobra, Ola działa.
Wy krzywo otwieracie.
No teraz, no widzisz, git.
Działa, to jest przepotężna pułapka.
Bardzo mi się podoba, dziękuję za współpracę, dziękuję za współpracę, przypieczętowane, a chodźcie do góry.
Ale ona, ale jestem dumny.
Patrz, jaka, jakie wejście tu masz i tu masz ten, nie?
Ej, no super działa, ale działa za każdym razem, jak teraz klikałem.
Widzowie, zostawcie łapę, trzymcie się, nie?
Podmieniłam łóżko.
Napiszcie, czy hacker się nabierze.
Dzięki za oglądanie, bo... No, czy hacker się nabierze, też napiszcie, na razie.